Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałem podzielić się z moimi doświadczeniami na temat początków drukowania w trzy D. Już od dłuższego czasu myślałem o zakupie urządzenia drukującego w trzy D i dlatego czytałem różne artykuły, oglądałem filmy na YouTube. Postanowiłem, że moja pierwsza drukarka przede wszystkim musi być łatwa w obsłudze, a także w montażu. Po drugie, nie chciałem, żeby przekroczyła budżetu dwóch i pół tysiąca złotych. Fajnie, gdyby drukowała w kolorze, żeby była ta możliwość. Ważne też dla mnie było, by jakość wydruku była dobra, a oprócz tego, by drukarka była szybka i w miarę cicha, bo jak wiadomo, takie druki mogą trwać nawet powyżej dziesięciu godzin. Więc jeżeli będę drukował w nocy, to nie chciałbym obudzić całego domu. Biorąc pod uwagę te moje założenia, wybór padł na Anycubic Kobra trzy Combo, czyli z ACE Pro, to znaczy się pojemnikiem na te filamenty, na materiał drukujący. Oczywiście mogłem kupić tą drukarkę samą, bez tego ACE Pro, czyli bez tego pojemnika na filamenty i wyszłaby mi jeszcze taniej, ale okazało się, że w sklepie geekbuying kropka com ta drukarka w całości, w zestawie kosztuje tylko tysiąc sześćset złotych, dlatego zdecydowałem się na cały zestaw combo. Ufam sklepowi geekbuying kropka com i dlatego od nich też zamówiłem tą drukarkę, otrzymałem ją w ciągu pięciu dni. W tym sklepie kupicie drukarki w najlepszych chyba cenach obecnie na rynku. Zamawiając drukarkę, warto pamiętać o filamentach, czyli o tych materiałach, z czego drukujemy. Ja niestety zamówiłem tylko z dwoma kolorami i to dosyć tak słabymi. Warto sobie od razu zamówić czterema kolorami i to takimi najbardziej popularnymi, czyli biały, czarny i jakieś żywe kolory. Zamawiając zestaw drukarka plus cztery kilogramy filamentu, będziemy mieli lepszą cenę i unikniemy pomyłki w wyborze filamentu. Pamiętajmy, że są różne rodzaje filamentów, na przykład bardzo twarde albo elastyczne, ale również na różnych rolach i to ma znaczenie, jeżeli chcemy korzystać z ACE Pro. W cenie tysiąc sześćset złotych plus ewentualnie filamenty albo zestaw z filamentami otrzymujemy wszystko, co potrzebujemy do druku. Instrukcja obsługi jest bardzo czytelna, obrazkowa, a do tego wszystkie śrubki są bardzo dobrze opisane. W języku angielskim nie ma problemu, żeby sobie przetłumaczyć choćby za pomocą telefonu i tłumacza Google. Poza tym producent drukarek opublikował świetny film, jak złożyć tą drukarkę krok po kroku i go teraz widzicie, oczywiście w przyspieszeniu, ale link do tego filmu, jak i do instrukcji, czy też do oprogramowania macie w opisie tego filmu.
W opisie tego filmu macie link do oferty tej drukarki wraz z kodem rabatowym. Warto skorzystać, bo wtedy ta drukarka wyjdzie Was jeszcze taniej. Ta drukarka ma również funkcję suszenia, co jest dużą zaletą, bo dzięki temu nie musimy się martwić o wysuszenie właśnie już gotowego projektu. Cały czas możemy korzystać z tej funkcji, jest to duży plus. Nie wszystkie drukarki trzy D mają tą funkcję. Czasami musimy to dokupić osobno. Nie dokupiłem kamery, która ma możliwość monitorowania naszego wydruku, bo mam swoją taką zwyczajną kamerę z dobrą jakością, którą stawiam sobie w pomieszczeniu, gdzie drukuję. To mi w zupełności wystarczy. Warto pamiętać o wyborze odpowiedniego miejsca dla drukarki. Głowica cały czas się przemieszcza w lewo i w prawo. Poza tym stół roboczy, ten, na którym mamy wydruk, również przesuwa nam się do przodu i do tyłu, a także do góry i w dół. To powoduje różne drgania. I dlatego, jeżeli umieścimy to na niepewnym stole, na niepewnym regale, nasz wydruk może być gorszej jakości, a nawet w trakcie drukowania przewrócić się i jeszcze niewysuszony napaskudzić nam troszeczkę na podłodze czy też na drukarce. ACE Pro, czyli ta skrzynia na filamenty, wcale nie musi być z lewej strony. W większości i tak z przyzwyczajenia, z uwagi na instrukcję obsługi stawia. W mojej sytuacji okazało się, że gdy stała z lewej strony na równi z drukarką, blokował się filament.
Coś było nie tak i nawet próby odwrócenia rolki, cokolwiek robiłem, od razu był komunikat, że mam podnieść filamenty nad głowicę. Oczywiście rolami z filamentem ruszałem do przodu, do tyłu, a przed wsunięciem ich do ACE Pro odciąłem ten sztywny kawałek zgodnie z instrukcją, ale to nic nie dało. Dlatego te kombo ustawiłem na stołku i od tego momentu drukowało się wszystko bez najmniejszych problemów. Zauważmy, że mamy również uchwyt na filament w rolce, gdybyśmy nie mieli właśnie tego ACE Pro. Możemy po prostu tu zawiesić sobie filament i drukować w jednym kolorze. Nawet mając te ACE Pro, nie musimy drukować w pełnym kolorze, możemy po prostu sobie ustawić wydruk na jednokolorowy lub dwukolorowy. Gdy mamy złożoną już całą drukarkę, cały zestaw już mamy skręcony, ustawiamy, wtedy pobieramy sobie aplikację do naszego telefonu i uruchamiamy drukarkę. Możemy samą instalację, ten upgrade przeprowadzić na wiele sposobów, również skanowanie kodu z wyświetlacza lub z samej drukarki, a możemy także podłączyć pendrive i z pendrive'u zaciągnąć sobie oprogramowanie, zrobi wersję testową. Ale oczywiście aplikację do telefonu i tak musimy pobrać, bo głównie z niej będziemy korzystali, przesyłając pliki do naszej drukarki. W tej aplikacji mamy wiele gotowych projektów, bezpłatnych, które wystarczy sobie wybierzemy i od razu możemy puścić do druku albo zapisać na swoim profilu. Dokonując wyboru wydruku testowego, zwróćcie uwagę na czas wydruku. Nie wybierajcie sobie do testu wydruku figury, która będzie się drukowała przez pięć lub więcej godzin. Macie tam też możliwość wyboru takich, które będą się drukowały dziesięć lub piętnaście minut. Anycubic zapewnił nam również oprogramowanie na komputer. Link do tego oprogramowania macie w opisie do tego filmu. Niestety aplikacja w telefonie czy też oprogramowanie nie jest w języku polskim, ale jest dość proste. Chociaż dla początkującego to niestety troszeczkę na początku może być skomplikowane, bo mamy wiele możliwości ustawień, również co do samego wydruku, koloru, rodzaju filamentu, grubości warstwy. Tam właśnie w oprogramowaniu możemy sobie kolorować nasze projekty lub tworzyć zupełnie nowy od podstaw. Przy projektowaniu lub wyborze projektów gotowych pamiętajcie o wyborze tego projektu, bo przy wydruku wielokolorowym zawsze będzie istniał problem odpadu filamentów. Drukarki trzy D, czy to chodzi o tą drukarkę, czy jakąkolwiek inną, zawsze drukują od dołu, warstwa po warstwie. Jeżeli mamy wielokolorowy wydruk, wielokolorowy projekt, to przy każdej zmianie koloru głowica musi się oczyścić. To nie tylko zajmuje czas, ale powoduje odpady, których czasami może być więcej niż waga samego projektu. To właśnie przez te odpady mam z prawej strony postawione pudełko po filamencie, żeby nie walało mi się po całym pokoju.
Jeśli będziemy mieli tego typu stożek, często spotykany przy pracach budowlanych, to będzie nam się drukowała warstwa po warstwie od dołu, będzie jeden kolor. Przy zmianie na kolor biały głowica będzie oczyszczona, co zajmuje troszeczkę czasu i powoduje zmarnowanie części filamentu na oczyszczenie głowicy. Ale wyobraźmy sobie takie dwa krzesełka, które są połączone w jedną figurę. I możemy oczywiście jednocześnie drukować obydwa kolory na raz. Wtedy przy każdej warstwie będziemy mieli wymianę koloru, oczyszczenie głowicy, warstwa po warstwie i tych oczyszczeń będzie bardzo, bardzo dużo. Jeżeli zaś ten sam projekt wydrukujemy dwuczęściowo, czy najpierw jeden kolor, a za chwilę drugi kolor, wtedy po pierwsze wydruk będzie znacznie szybciej, a po drugie tych odpadów praktycznie nie będzie. Są też projekty stożkowate, takie jak ten, dwukolorowe, jeden na drugi nałożony. Ale i w tym wypadku, gdybyśmy chcieli iść na skróty i od razu drukować cały projekt, to zajmie nam to znacznie więcej czasu i będziemy mieli dużo więcej odpadów. Natomiast jeżeli wydrukujemy najpierw jeden kolor stożka, potem drugi i połączymy te stożki, mamy ten sam efekt, a znacznie taniej i szybciej. Taka mała figurka, ponieważ jest kolorowa, może nam przynieść dosyć sporo odpadów. Ale jeżeli wydrukujemy od razu pięć takich samych małych figurek, tych odpadów będzie praktycznie taka sama ilość, a nie będzie ich pięć razy więcej. Dlatego pamiętajcie, przy projektowaniu, przy drukowaniu trzeba uwzględnić zasady drukowania i to nie tylko tej drukarki, ale każdej, która drukuje w kolorze. Ta drukarka ma swoją pamięć. Gdyby się zdarzyło, że w trakcie druku braknie prądu, nie ma problemu. Przy wznowieniu zasilania drukarka powróci do pracy, do miejsca, w którym przerwała. Także jeżeli zrobimy pauzę, na przykład, żeby w nocy nie budzić naszych domowników, także rano możemy włączyć play i dalej będzie drukowała nasz projekt. Nie można generalizować i nie da się doradzić, którą drukarkę wybrać, bo każdy ma inne potrzeby, inne oczekiwania. Na moim etapie Anycubic Kobra trzy w zupełności mi wystarczy. Omówienie samej drukarki, aplikacji i oprogramowania to tak naprawdę potrzeba by parę godzin, a na to tyle czasu nie mam. Jeśli ty masz jakieś wątpliwości, o których nie mówiłem w tym nagraniu, zadaj je w komentarzu, na pewno ci odpiszę. Polecam też, żeby zapoznać się z innymi filmami na temat drukarek trzy D, bo z pewnością z paru filmów wyciągniecie informacje, które wam do głowy nawet nie przyszło, żeby zapytać przed zakupem. Na tym etapie moje doświadczenie z drukarkami trzy D jest dosyć słabe, dlatego nie będę się mądrzył co do jakości wydruku. Dla mnie w zupełności wystarcza. Słuchając inne osoby na YouTube, wiem, że jakość tej drukarki w porównaniu do innych jest bardzo dobra, dlatego ja też wybrałem Anycubic Kobra trzy. Nie jest głośną drukarką, spokojnie obok w pokoju śpi dziecko, drukarka sobie pracuje, także ja na pewno ją polecam, jeżeli ktoś jest zdecydowany na rozpoczęcie przygody z drukami trzy D.
Mówię, jeśli ktoś jest zdecydowany, bo tutaj należy się zastanowić, czy na pewno jest Tobie potrzebna tego typu drukarka. Musimy pamiętać, że filament nie kosztuje pięć złotych. Musimy pamiętać, że wydruki często trwają powyżej dziesięciu godzin. Przez cały czas pracy drukarki jest pobierany prąd. Jeżeli weźmiemy pod uwagę te wszystkie okoliczności, to może się okazać, że sam nasz wydruk kupilibyśmy znacznie taniej w Pepco czy w jakimś sklepie chińskim. Do tego dochodzi czas pracy na wykonanie projektu. Ale oczywiście dzięki tego typu drukarce możemy stworzyć coś, czego jeszcze nie ma. Coś, co nam się zniszczyło i nie jesteśmy w stanie już dokupić. Możemy stworzyć coś indywidualnego. Z pewnością rozwija to kreatywność, zwłaszcza dzieci i młodzieży. Jak mówił klasyk, marzenia są po to, żeby je realizować, a w życiu są rzeczy, które warto i są rzeczy, które się opłaca. Nie zawsze to, co się opłaca, warto, nie zawsze warto, co się opłaca. I ja uważam, że warto nabyć tą drukarkę Anycubic Kobra trzy. Skorzystajcie z kodu rabatowego, który jest w opisie do tego filmu. Ja na tym nie zarabiam ani złotówki. Jeżeli macie dodatkowe pytania, śmiało zadajcie w komentarzu, a na pewno Wam odpiszę. Tymczasem serdecznie dziękuję za uwagę. Proszę o subskrypcję kanału, nie ominą Cię nowości, w tym również aktualizacje do tej drukarki. Dzięki za uwagę jeszcze raz. Cześć.